Dzień dobry moi drodzy, w kolejnym przepisie kulinarnym. Dzisiaj przychodzę do Was z pewną zapiekanką. Możecie już zobaczyć, z jakich składników będzie się ona składała. To będzie zapiekanka z placków takich pszennych i do tego będziemy potrzebować 5 sztuk właśnie takich placków. Do tego mam tutaj pół kilograma fileta z kurczaka pokrojone już w kostkę, cukinię, połowa cukinii, papryka, też jakoś pół żółtej i pół czerwonej. Do tego 20-25 deko, jak widzicie, już startego sera. I teraz, moi drodzy, pierwszą rzeczą, którą zrobimy, będzie podsmażenie, oczywiście doprawienie takimi przyprawami, jakimi lubicie, fileta, podsmażenie go i dodanie później do usmażonego cukinii oraz papryki. I wszystko jeszcze przez chwilę będziemy przysmażać, ale o tym w dalszej części. Zapraszam. Tutaj już, moi drodzy, doprawiam kurczaka. W międzyczasie nalałam na patelnię olej kujawski. Ja tutaj mam czosnek z bazylią, bardzo, bardzo lubię ten olej. Kiedy już mi się skończy zawartość, po prostu dolewam oleju i on jeszcze przez jakiś czas ma właśnie taki wspaniały zapach. Także, moi drodzy, ja biorę się dalej za doprawianie. Mam tutaj paprykę słodką, ostrą, sól, pieprz, czosnek kolorowy i do tego curry. I teraz widzę, że już patelnia mi się nagrzała. Wrzucam to wszystko na patelnię. Na patelni podsmażamy kurczaka. Proszę tylko nie patrzeć, bo tutaj widzę, że już w międzyczasie miałam mały, mały wypadek z tłuszczem i po prostu rozlało mi się. No ale i tak w trakcie smażenia ten tłuszcz będzie pryskał, więc kuchenkę ogarnę później. Tu już widzicie i tak w zlewie mnóstwo naczyń. Także podsmażamy kurczaka i chwilę później dodamy cukinię razem z papryką.
W międzyczasie, kiedy ten kurczak będzie nam się smażył później z warzywami, to możemy sobie już nagrzać piekarnik do 190 stopni Celsjusza. Góra dół. Przypomnę jeszcze, moi drodzy, że będzie potrzebna nam blaszka. Ja mam akurat taką prostokątną, ale równie dobrze może być taka okrągła do robienia tarty. I te nasze placki, najpierw tą formę, blaszkę należy wysmarować masłem. Całą smarujemy masłem i następnie będziemy układać nasze placki. I chwileczkę później Wam pokażę, jak to będzie wyglądało. Ja podałam tutaj w przepisie 6 sztuk, ale to wszystko zależy od tego, jakiej blaszki będziecie używać. I tyle. Także kurczak nasz już się zrumienił. Dorzuciłam do tego paprykę razem z cukinią. Wszystko przemieszać, chwileczkę jeszcze podsmażyć i za chwileczkę będziemy faszerować nasze placki. To cóż, moi drodzy, ja już, jak widzicie, moją blaszkę mam wysmarowaną masłem. Teraz należy ułożyć na niej placki właśnie z tortilli i zrobimy to chyba w ten sposób. Tu będzie jeden placek, tu będzie drugi placek, o, żeby one na siebie nachodziły. Słuchajcie, tu będzie <clears throat> kolejny placek, tu będzie czwarty placek też, żeby o, w ten sposób nachodził. Także tak, moi drodzy, mniej więcej. Ja Wam jeszcze za chwileczkę z góry pokażę. Troszkę tych placków i pracy przy tym jest, słuchajcie. Jeden placek rozcięłam na pół, ponieważ tak jak mówię, przy tej prostokątnej blaszce jest troszeczkę gorzej wycyrklować, ile czego jest potrzeba. Także tu, żeby wszystko ładnie na dole było zakryte, ponieważ i tak będziemy to za chwileczkę przykrywać. Także cóż, teraz pierwszą warstwą będzie ser. Także rozsypujemy, słuchajcie, ser. Tak, rozsypujemy ser tutaj na dole. To będzie taka pierwsza warstwa.
Ja sobie chyba z drugiej strony ustanę, będzie mi poręczniej. I tutaj, jak widzicie, moi drodzy, mam już gotowego kurczaka. I teraz kolejną warstwą będzie właśnie kurczak. Ja jeszcze sobie trochę tutaj sera na spód posypię, także żeby on wszędzie był. Dobra. I teraz dzielimy to. Starajmy się tak nakładać tego kurczaka, żeby jak najmniej jednak tego tłuszczu było. I też wszędzie rozkładamy. Ja mówię, ilość mięsa i tych wszystkich składników zależy głównie od tego, jaką mamy blaszkę i co tam też ciekawego mamy. Następnie kolejną warstwą będzie ser. I tego sera trzeba zostawić, ponieważ on też musi iść na górę. Także ser jest jako ostatnia warstwa. Tutaj teraz sobie wrzucimy jeszcze kurczaczka. Można sobie byle jak wrzucić, a później po prostu to starać się ułożyć. Dobra. I teraz sobie zrobimy w ten sposób. Nie musi być to idealnie, także o to dbać aż tak nie trzeba. I ostatnią pozycją będzie ser. Że pamiętajcie, żeby nagrzać piekarnik do 190 stopni. Ok, tu już mamy gotowe. I teraz będziemy wszystko zakrywać. Tutaj. I zobaczcie, jak nam się ładnie to wszystko zakryło. Jeżeli boicie się, że tu nam się coś odkryje, czy cokolwiek, można również placek tortilli kolejny przeciąć na pół i zobaczcie, jak ładnie nam się wszystko zakryło. I teraz, moi drodzy, ja już mam piekarnik nagrzany. Wkładamy do piekarnika, pieczemy około 30 minut. Oczywiście zaglądamy, ponieważ jak wiadomo, placki lubią się przypalać i kontrolujemy to. I cóż, widzimy się chwilę później. I tak, moi drodzy, prezentuje się nasza zapiekaneczka. Jak słychać, chrupiąca. Tutaj nawet się coś nam podwadziło, ale to nic.
Także teraz czas krojenia. Zobaczymy, co to też ciekawego będzie w środku. I tak, moi drodzy, prezentuje się zapiekanka na blaszce, a tak prezentuje się zapiekanka na talerzu. O, jeszcze ucieka. Także ja Wam życzę, moi drodzy, smacznego i polecam przetestowanie tego przepisu. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa.